Witajcie na kanale Project Car. Przed nami pierwszy test, który dla Was realizujemy, a mamy niemały smaczek, ponieważ stoi przed Wami najnowszy Mini Countryman, czyli odświeżona wersja największego modelu marki w historii. Marki, która zawsze kojarzyła się z motorsportem i emocjami za kierownicą. Countryman to jednak crossover. Co prawda mamy tutaj literę S, która zwiastuje bardziej sportowe emocje, natomiast jej żółty kolor tonuje od razu mówiąc, że mamy do czynienia z wersją plug-in hybrid. Więc czy crossover, dość duży i ciężki samochód w wersji hybrydowej nadal mógł zachować sportowego ducha marki? Przekonajmy się.
Dzięki, że nas oglądasz, jednak zanim przejdziemy dalej, zapraszam Cię do subskrypcji oraz wciśnięcia dzwoneczka, który powiadomi Cię o naszych nowych materiałach, bo dzięki temu możemy się rozwijać.
Patrząc już na pas przedni Mini, nie pomylimy tego samochodu z żadną inną marką. Mamy charakterystyczny kształt grilla, bardzo pionowo poprowadzoną szybę, natomiast to, co poza gabarytami, prześwitem wynoszącym w tym przypadku około siedemnastu centymetrów, odróżnia ten samochód od jego młodszych i mniejszych braci, to reflektory, które w tym przypadku nie są okrągłe jak w innych modelach marki, lecz można powiedzieć, że owalne, chociaż to też nie jest do końca właściwe określenie. W naszym przypadku mamy reflektory matrycowe, które doskonale wycinają samochody jadące z naprzeciwka, świetnie dostosowują się do kierunku jazdy oraz nie oślepiają innych kierowców. Także jest to świetne rozwiązanie i bardzo fajnie, że Mini również postanowiło dołączyć je do swojej oferty. Przechodząc dalej, znajdziemy gniazdo ładowania, które skrywa w sobie złącze Type dwa, co potwierdza nam tylko, że mamy do czynienia z wersją plug-in hybrid. Patrząc natomiast na bryłę tego Mini, szczególnie na linię boczną, zobaczymy tutaj też charakterystyczny dla tej marki praktycznie bardzo prostą linię dachu. Dalej znajdujemy miejsce, gdzie mamy oznaczenie naszej wersji, czyli Mini Yours. To jest takie bardziej ekskluzywne wykończenie, którego więcej detali zobaczycie w środku. Przechodząc do tyłu, znajdziemy tutaj mój ulubiony element, który zadebiutował w wersji poliftowej, czyli tylne lampy z wzorem Union Jack. Co prawda ten wzór debiutował już w innych modelach Mini w poprzednich liftingach, natomiast Countryman dostał go po raz pierwszy. I uważam, że tutaj został zrobiony on najciekawiej, ponieważ nie świecą nam linie, które są tutaj, tylko świeci jakby tło. Jest to bardzo fajny zabieg stylistyczny, który znów odróżnia Countrymana od innych modeli marki. Na nadwoziu Countrymana znajdziemy też charakterystyczne dla marki chromowane elementy, takie jak obwódka wokół szyb dookoła samochodu, chromowane klamki, oznaczenie wersji hybrydowej również w chromie, a także wielki pas otaczający reflektory. Po omówieniu samochodu z zewnątrz należałoby zajrzeć pod jego maskę.
A pod nią znajdujemy dla wielu niemałą niespodziankę, ponieważ silnik z B M W i osiem. Jest to silnik o pojemności półtora litra, trzycylindrowy, oczywiście połączony z silnikiem elektrycznym, który znajduje się przy tylnej osi i napędza tylną oś. Sam silnik spalinowy generuje w tym samochodzie zawrotne sto dwadzieścia pięć koni mechanicznych, natomiast łączna moc układu napędowego, łącz-, moc systemowa, to dwieście dwadzieścia koni mechanicznych i trzysta osiemdziesiąt pięć niutonometrów, które naprawdę robią świetną robotę zarówno w mieście, w trasie, jak i na szybszych łukach. Zależnie od warunków drogowych moc przenoszona jest na przód, na tył bądź rozdzielana pomiędzy osiami. Oczywiście silnik elektryczny nie jest w stanie napędzić przedniej osi, tak samo jak silnik spalinowy tylnej, ale mamy rezerwę akumulatorową, dzięki której cały czas możemy używać napędu na cztery koła. To, co podkreśla sportową duszę Mini, to wloty powietrza, które są prawdziwe, więc faktycznie spełniają jakąkolwiek funkcję poza ozdobną. Myślę, że z zewnątrz to byłoby na tyle, także zapraszam do wnętrza.
Project Car, Twój osobisty doradca motoryzacyjny. Najlepsze samochody, najniższe ceny.
Wchodząc do Countrymana od razu wita nas klasyczne dla Mini wykończenie konsoli, czyli duży centralny okrąg na środku, inspirowane samolotami przełączniki na górze, na dole, pokrętła klimatyzacji również charakterystyczne dla marki oraz te fantastyczne, komfortowe, skórzane fotele. Jeśli chodzi o wykończenie, to góra deski rozdzielczej jest wykończona miękkim, takim gumowanym materiałem. Tutaj mamy piano black, ale przecięte takimi matowymi, e, liniami, które od spodu są podświetlane, więc daje to bardzo fajny efekt w nocy. Tutaj poniżej widzimy już obszycie skórą w kolorze foteli. Kierownica również jest skórzana z takiej bardzo delikatnej, drobnoziarnistej skóry. A przed kierowcą znajdujemy element, który debiutuje w tym modelu. Elektroniczny zestaw wskaźników, który skrywa w sobie analogową wskazówkę aktualnego zużycia energii układu napędowego. W samochodzie jednym z ważniejszych elementów są fotele, ponieważ to w nich spędzamy całą drogę. W Mini znajdziemy bardzo dobre wyprofilowanie boczne foteli, bardzo dobre wyprofilowanie siedziska oraz przyjemną rzecz, jaką jest przesuwana długość, gdzie możemy sobie siedzisko zależnie od potrzeb i naszego wzrostu wydłużyć bądź skrócić. Fotele mają regulację manualną, ale posiadają również regulację odcinka lędźwiowego, co jest przydatne na dłuższych trasach. Jeśli chodzi o wykończenie i spasowanie materiałów, to w zasadzie nie ma się do czego przyczepić. Tak jak wspominałem, góra jest miękka, tutaj nic nie skrzypi, nic się nie rusza. Tutaj mamy skórę. To wszystko jest bardzo ładnie, solidnie spasowane, tak samo jak dół konsoli. Naprawdę nie ma się do czego przyczepić. Oczywiście materiały im niżej, tym są gorsze, ale w samochodzie tej klasy nie wymagajmy obszycia skórą do samej podłogi. Jeśli chodzi o komfort i nowoczesne technologie, to we wnętrzu poza nowym, dużym ekranem systemu inforozrywki znajdziemy również nagłośnienie Harman Kardon, znajdziemy również ogrzewanie foteli, więc w zasadzie wszystko, co potrzebne nam do komfortowego przemieszczania się, łącznie z bardzo ładnym panoramicznym oknem dachowym, który rozciąga się na całą długość samochodu. Countryman ma być najbardziej praktycznym modelem Mini, więc sprawdźmy, jak wygląda sprawa ze schowkami. A tutaj samochód również nie zawodzi, ponieważ przed pasażerem znajdujemy całkiem głęboki, choć dość niski schowek.
Mamy dwa cup holdery. Pod podłokietnikiem znajdujemy całkiem pojemny schowek. W podłokietniku ładowarkę indukcyjną na telefon. Tutaj przed cup holderami jeszcze taki mniejszy pojemnik. No i dość duże, wręcz powiedziałbym, że ogromne jak na tą klasę samochodu kieszenie w drzwiach, które bez problemu mieszczą półtora litrową butelkę i Z trzy mniejsze. Wszystkie schowki wewnątrz samochodu wykończone są w charakterystyczny dla Mini sposób, czyli taką brytyjską kratą, która jest świetnie widoczna i ona jest lekko gumowana, więc przedmioty tam pozostawione nie będą hałasować i nie będą zbytnio się w niej przesuwać. Z zewnątrz zwróciłem już uwagę na charakterystyczne dla marki chromowane elementy nadwozia. Wewnątrz Mini również pokazuje te akcenty, chociażby na wszystkich przełącznikach tutaj, na pokrętach klimatyzacji, na tym ringu dookoła ekranu infotainmentu, przyciskach u góry oraz klamkach, czy nawet tak drobnych elementach jak przełączniki szyb. Wymiar praktyczny Countrymana objawia się też w ilości złącz, które tutaj posiadamy do ładowania naszych urządzeń mobilnych. Posiadamy tutaj na przedniej części konsoli złącze U S B typu A, pod nim gniazdo dwanaście wolt. W podłokietniku, tak jak wspomniałem, ładowarkę indukcyjną, a pod podłokietnikiem znajdziemy złącze U S B C do szybkiego ładowania naszych sprzętów. Pewnie myślicie, gdzie zniknęła moja kurtka. Do zajmowania pozycji za kierownicą zawsze ją ściągam, ponieważ nigdy nie jeżdżę w kurtce, no ale do rzeczy. Ja w Mini odnajduję się bez problemu. Mam około pięć palców wolnej przestrzeni nad głową i to pomimo tego bardzo dużego okna dachowego. Jeśli chodzi o kierownicę, to bez problemu dwuosiowo mogę ją wyregulować, więc dostosowuję ją do swojego wzrostu metr osiemdziesiąt trzy i zajmuję pozycję, która jest jak najbardziej poprawna. Zajmując miejsce z tyłu, również nie mam większych problemów. Oczywiście wyciągając się w pełni, lekko szoruję głową po podsufitce, no ale to jest wina wspomnianego okna dachowego. Natomiast, co ciekawe, Mini posiada regulację kąta oparcia tylnej kanapy i to każdy fotel reguluje się osobno, więc odchylając go do tyłu, odnajduję się tu już bez problemu i tak bardziej rozłożony mogę komfortowo podróżować nawet na długiej trasie. Bardzo często przechodząc na tylną kanapę widzimy znacznie gorsze wykończenia. Na szczęście w Mini nie ma takich nieprzyjemnych niespodzianek. Widzimy świetne wykończenie drzwi, nadal chromowane przyciski klamek, przyciski otwierania szyb oraz bardzo dużo, jeszcze większe schowki niż z przodu, mam takie wrażenie. Tutaj bez problemu wejdzie bardzo duża butelka i kilka mniejszych. Znajdziemy tutaj również mocowania Isofix na bocznych miejscach kanapy. Znajdziemy tutaj nawiewy, które możemy sobie regulować lewo, prawo oraz dwa złącza U S B typu C do szybkiego ładowania naszych urządzeń. Jeśli chodzi o wymiar praktyczny, powinien też się on objawiać w samochodzie w bagażniku. Jak jest w Mini? Otwieramy go nogą, działa w zasadzie zawsze, więc to jest dobry znak. No a w środku widzimy ponad czterysta litrów pojemności bagażnika, około czterysta pięćdziesiąt z tego co pamiętam. Mini też nie do końca precyzuje, jaka to jest wartość, ponieważ tak jak wspominałem, kanapa z tyłu może być przesuwna, czego nie mamy w tej wersji, ale oparcia również mogą być regulowane, co już tutaj widzieliśmy. Dlatego ta pojemność może się zwiększać o kilkanaście litrów, bądź też kilkadziesiąt. Przechodząc dalej, widzimy bardzo foremne kształty bagażnika, widzimy miejsca do zaczepienia siatki, małe siateczki tutaj przytrzymujące drobne przedmioty.
Taką bardzo praktyczną gumę, złącze dwanaście wolt oraz dwa światełka po dwóch stronach bagażnika. To, co od razu rzuca mi się też w oczy, to bardzo ładnie wykończona krawędź załadunku takimi aluminiowymi listwami. Wiadomo, że to jest gadżet, bajer, dodatek, ale w takim samochodzie jak Mini takie dodatki są bardzo przyjemne. Na podłodze bagażnika leży również taka bardzo ładna mata, wykończona delikatnym przeszyciem, powiedziałbym w takim brytyjskim stylu. A pod spodem schowek, który jest pomniejszony przez baterię, a w nim gaśnica, zestaw naprawczy i kable do ładowania. Co ciekawe, Mini w zestawie z samochodem przydaje dwa kable do ładowania. Jeden to jest kabel do ładowania z publicznych stacji, a drugi to tradycyjny kabel pod gniazdko dwieście trzydzieści woltów. Praktyczność tego modelu podkreśla to, że te kable do ładowania bez problemu mieszczą się w tej półce pod bagażnikiem, co nie jest takie oczywiste w modelach typu plug-in. W bagażniku to byłoby już chyba na tyle. Bagażnik możemy zamykać przyciskiem, możemy równocześnie zaryglować zamki wraz z zamknięciem bagażnika, bądź też zamknąć go gestem, tak samo jak go otwieraliśmy. Jak widać, działa za każdym razem.
Mini od lat w swoich reklamach używa sloganu "Poczuj gokartową radość z jazdy". Czy w Countrymanie coś z tej gokartowości pozostało? Muszę przyznać, że pomimo wyższego zawieszenia, pomimo tego, że jest to S U V czy też crossover, jednak układ kierowniczy nadal jest taki bardzo sprężysty, bardzo czuły, dokładnie wiemy, co się dzieje z kołami, nie ma, nie ma luzu na kierownicy. W zasadzie ruszając nawet drobno kierownicą, już czuję, jak ten samochód skręca i tak naprawdę wiem, o ile stopni muszę ją skręcić, żeby koła wykonały konkretny ruch. To jest naprawdę bardzo fajne, bo jest to bardzo rzadko spotykane w suwach czy w crossoverach. Zasadniczo tylko typowo sportowe suwy jak Alfa, Stelvio, czy jak Macan, Cayenne lub niektóre modele B M W mają podobne prowadzenie. Tutaj Mini udało się zachować ten kompromis pomiędzy komfortem w jeździe na co dzień. To nie jest taka bardzo sztywna kierownica, gdzie jeden milimetr już panika jest, tylko możemy skręcić, ale dokładnie wiemy, co się stanie z tymi kołami. Jestem szczerze mówiąc bardzo zaskoczony tym, jak Mini udało się połączyć taką pewność prowadzenia z komfortem zawieszenia, ponieważ tutaj pokonywanie nawet progów zwalniających, co teraz robię, to są takie naprawdę spore progi, nie sprawia jakiegoś ogromnego dyskomfortu. W zasadzie ten samochód świetnie sobie z tym radzi, a jednocześnie w zakrętach jest dość sztywny, jakoś nie wychyla się za bardzo to nadwozie, jest takie bardzo zwarte i, i sprężyste to zawieszenie, więc kolejny plus i jednak gdzieś ten sportowy charakter nadal w tym samochodzie widać. Niezbyt opływowy kształt jakby frontu Mini zwiastowałby duży hałas w kabinie, ale w zasadzie nic takiego się nie dzieje. Jedziemy na zimowych oponach, jedziemy po mokrej, wilgotnej drodze, a po autostradzie oczywiście z prędkością sto trzydzieści na godzinę w tym momencie.
No i jest bardzo przyjemnie, spokojnie, jest to głośność, przy której bez problemu można rozmawiać. Także naprawdę jak na te gabaryty, jak na ten kształt frontu szczególnie, to jest to naprawdę bardzo przyzwoity wynik. Zdążyłem już pochwalić układ napędowy, jeśli chodzi o to, jak on się przełącza, jak on działa, e, jakie daje doznania z jazdy, moc i tak dalej. Natomiast mm, jedna rzecz, z którą ten układ napędowy ma problem, to połączenie dwóch silników, to czasami synchronizacja. Przy ostrym, dynamicznym starcie, szczególnie z pełnego zatrzymania, jest pewien moment, kiedy przednie koła zaboksują, tylne się muszą dołączyć i jest to zauważalne takie opóźnienie. No a teraz jadąc autostradą, jedziemy teraz dziewięćdziesiąt na godzinę, szybkie wciśnięcie gazu, to jest ok. Tutaj nie ma żadnego problemu. Natomiast ze startu zatrzymanego jest czasem ten problem. Nie wiem, czy to jest kwestia nawierzchni, która wiadomo, jakie teraz mamy warunki, jest mokro, ślisko, nie są to najlepsze warunki do, w ogóle dla ruszenia. Spróbuję to teraz pokazać, nie wiem, na ile to będzie widoczne z kabiny, no ale zobaczmy. No zbiera się fajnie, ale nie wiem, czy słyszeliście, przednie koła zrobiły tak jeden, dwa obroty, zanim ten tył dołączył tyle momentu, co trzeba. No jest to trochę problematyczne i może być no, mało komfortowe w niektórych sytuacjach. Jeden z moich ulubionych elementów we wnętrzu tego samochodu to ta fantastyczna, gruba kierownica z takimi potężnymi bicepsami u góry. Sam wieniec jest, kierownicy jest bardzo mały. Tutaj fajnie, że nie zostało to przesadzone, bo w wielu suwach mamy te kierownice wielkie, mało poręczne. Ta kierownica jest typowa dla Mini, tutaj na szczęście nie pokuszono się o jakąś zmianę, sztuczne jej powiększanie. Jest bardzo fajna, bardzo gruba, bardzo wygodna i komfortowa, także tutaj kolejny z bardzo dobrych elementów we wnętrzu. Jeśli chodzi o kulturę pracy podczas samej jazdy, no to oczywiście zawieszenie tutaj nic się nie dzieje, nic nie stuka, nic nie dobija, jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie. Natomiast zastrzeżenia mogę mieć co do silnika spalinowego, ponieważ no, on jest dość mało kulturalny, szczególnie jak nie jest rozgrzany, bądź jak jedziemy na wolnych obrotach, czy stoi na obrotach takich jałowych, no to klekocze trochę jak diesel. Tutaj naprawdę można się było pokusić o lepsze wyciszenie komory silnika, no ale rozumiem, że jakieś tam cięcia budżetowe i taka decyzja po prostu została podjęta. Zwracam na to uwagę, żebyście mieli świadomość, że nie jest to najprzyjemniej pracujący czy najciszej pracujący silnik spalinowy w hybrydzie plug-in. Nie ma tutaj autoholda tak zwanego, czyli samochód po zatrzymaniu nie trzyma nam się, więc musimy cały czas trzymać nogę na hamulcu, co przy takich dużych korkach w mieście jest mało wygodne. Natomiast ma jedną fajną rzecz, ponieważ przy korzystaniu z aktywnego tempomatu samochód zatrzymuje się do zera i sam startuje po lekkim muśnięciu pedału gazu. Także tutaj to jest jakieś rozwiązanie, natomiast jeśli nie włączymy aktywnego tempomatu, no to musimy się zadowolić, że tak powiem, trzymaniem nogi na pedale hamulca. To, czego obawiałem się w tym samochodzie, to jednak moc, którą sam sobie generuje silnik spalinowy. No nie jest to jakaś moc, która kogokolwiek powaliłaby na kolana w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. No, szczególnie przy masie około tysiąc siedemset kilogramów. Natomiast y, połączenie tych silników jest, jest o tyle fajne, że tutaj zawsze teraz jedziemy sto dwadzieścia, wciskamy gaz i ten samochód od razu jedzie. Nie jedziemy w trybie sport, jedziemy w trybie normal. Nie ma czegoś takiego, że ten samochód przestaje jechać, e, że nagle odcinamy nam przy stu dwudziestu, jest dramat i, i nie damy rady pojechać. A wiadomo, są prędkości, e, powyżej których pewnie miałby dużo ciężej, no ale umówmy się, nie są to prędkości dozwolone w Polsce, także raczej tutaj jadąc zgodnie z przepisami nikt nie będzie miał najmniejszych problemów. Wielu klientów odrzuca Mini już na starcie, stwierdzając, że a, to droga marka, nawet na to nie patrzy i kierują się w kierunku marek popularnych typu Skoda, Volkswagen czy marki koreańskie, francuskie. Natomiast jeśli tak dokładnie przyjrzymy się rynkowi w tym segmencie, jeśli chodzi o napędy hybrydowe, czy nawet porównamy to z napędami konwencjonalnymi, to zauważymy, że Mini wcale nie jest aż tak drogie. Oczywiście one będą tańsze, ale czy znacznie? Nie, raczej nie. To będą groszowe różnice, tym bardziej w finansowaniu. Zasadniczo te kwoty się gdzieś tam zgubią, a tak naprawdę kupując Mini dostajemy samochód dużo lepiej wykończony od konkurencji, która często gdzieś tutaj już jest plastikowa, nie wspominając o tych miejscach. Ok, tutaj konsola, ten tunel centralny też już jest twardy, ale jest takiego bardzo przyjemnego w dotyku plastiku gładkiego, który naprawdę robi bardzo fajne wrażenie. Tutaj mamy obszycie skórą, więc to też jest zupełnie inna, inna jakość, inna klasa wykończenia niż wśród tych marek popularnych. Countryman sam w sobie jest też o tyle ciekawy, że posiada praktycznie każdy możliwy układ napędowy oprócz w pełni elektrycznego. Mamy tutaj benzyny półtora litrowe, mamy diesla, mamy benzyny dwulitrowe, mamy tą hybrydę plug-in z półtora litrowym silnikiem benzynowym. Także naprawdę kombinacji jest do wyboru, do koloru. Możemy mieć samochód bardziej sportowy, bardziej komfortowy, bardziej wykończony luksusowo, bardziej sportowo. Wszystko zależy od nas. W Mini te poziomy konfiguracji są naprawdę bardzo rozbudowane, więc tutaj też jest taka przewaga nad markami popularnymi, gdzie nie mamy aż tak szerokiego zakresu konfiguracji. Jeżdżąc tym Mini przez kilka dni zacząłem się zastanawiać, czy chciałbym taki samochód u siebie w garażu. Hmm, powiem szczerze, i tak, i nie. Z jednej strony jest to samochód, który pod wieloma względami pozytywnie mnie zaskoczył, natomiast jeśli już, to chyba nie w tej wersji napędowej. Nie ujmując nic tej hybrydzie, jest ona naprawdę fajna, natomiast Mini zawsze kojarzy mi się z takim bardziej bezkompromisowym sportowym podejściem.
I ja nie zaprzeczam, ta hybryda dla wielu osób, dla mieszkańców miast czy terenów podmiejskich będzie fantastycznym rozwiązaniem, bardzo ekonomicznym, oszczędnym i bardzo przyjemnym w jeździe, które też da sporo frajdy z jazdy, o czym już wspominałem. Natomiast wybierając samochód dla siebie, jeśli zdecydowałbym się ostatecznie na Mini, czego nie wykluczam, gdybym szukał tego typu samochodu oczywiście, to skierowałbym się w kierunku wersji John Cooper Works, bo jednak wolę to Mini w bardziej bezkompromisowej wersji. I oczywiście ono będzie droższe w utrzymaniu, i oczywiście ono nie jest autem dla każdego, jest dużo bardziej sztywne, mniej komfortowe, natomiast byłbym w stanie to przeboleć za te jeszcze lepsze właściwości jezdne, jeszcze lepsze przyspieszenie. W tym samochodzie jest na pewno co najmniej jedna rzecz, która mogłaby być lepiej wykonana. Chodzi mi konkretnie o ten wyświetlacz przed kierowcą, w zasadzie wyświetlacz, pod którym mamy schowaną również analogowy wskaźnik użycia energii, czy też mocy układu napędowego oraz po drugiej stronie takie cyfrowo-analogowe wskazanie stanu paliwa. Natomiast całość ta pokryta jest takim plastikiem, który jest półmatowy i on powinien z założenia, jak się domyślam, odbijać promienie światła tak, żeby nie raziły kierowcy. No tutaj wyszło to średnio, ponieważ on odbija to światło, ale robi taki rozbłysk, że w zasadzie nie widzimy nic. Kiedy przed chwilą stałem na światłach i miałem światło z boku, z mojej szyby, to kompletnie jest ten ekran nieczytelny. No to naprawdę mogło być przemyślane dużo lepiej. Tryb Save w tym samochodzie naprawdę robi niesamowitą robotę przy jeździe z prędkościami takimi autostradowymi sto dwadzieścia sto czterdzieści kilometrów na godzinę, ponieważ na odcinku około sześćdziesięciu kilometrów autostrady odzyskałem czternaście kilometrów zasięgu elektrycznego. W zasadzie bateria naładowała mi się tam do czterdziestu paru procent. Uważam, że to jest naprawdę świetny wynik. No i szczerze nie spodziewałem się aż tak dobrego rezultatu. Jeśli chodzi o obsługę podczas jazdy całego samochodu, bo o tym chyba nie wspominałem, to jest ona dość intuicyjna. Pod ręką mamy pokrętło iDrive'a. Nie wiem, czy Mini nazywa to inaczej, ale jest to, jest to po prostu iDrive z B M W. Ekran dotykowy jest na tyle blisko, że bez problemu do niego dosięgamy. Zastanawiam się, jaka jest jedna rzecz, którą zmieniłbym w tym samochodzie, gdybym mógł wybrać jeden element do zmiany. W zasadzie mam takich dwóch faworytów. Albo zmieniłbym wykonanie tego ekranu przed kierowcą w dwóch kwestiach. Po pierwsze, żeby nie robić takiego rozbłysku światła na sobie, a po drugie, żeby podawał więcej informacji, bo w zasadzie z niego nie wynika nic poza aktualną prędkością, wskazaniem zużycia aktualnego mocy silnika oraz stanem paliwa. Poza tym oczywiście przebieg, zasięg elektryczny i tego typu rzeczy, ale nie możemy tutaj wyświetlić sobie mapy, nie możemy, nie wiem, widoku z telefonu, czegokolwiek innego. No ja rozumiem, że w Mini można dokupić head-up, który
W ten sposób pewnie jest wymuszany trochę jego zakup, no ale szkoda, że ten wyświetlacz przed nami nie jest bardziej konfigurowalny. Natomiast druga rzecz to chyba ten asystent pasa ruchu. Brakuje go. Jadąc autostradą jednak jest ten brak. Nie mamy tego komfortu, że możemy spokojnie nawet odkręcić sobie jakiś napój, wypić go czy cokolwiek przegryźć. Tutaj jednak trzeba cały czas kontrolować ten pas ruchu. Wiadomo, że nawet jeśli jest ten asystent, to nie jest to prowadzenie autonomiczne, no ale jednak jest taki większy komfort i, i bezpieczeństwo, jeśli go mamy. Dla kogo właściwie są crossovery? Czy też jak ktoś woli małe suwy? Po spędzeniu kilkuset kilometrów z Mini, kilku dni, w zasadzie wydaje mi się, że dla każdego. Na rynku znajdziemy crossovery sportowe, komfortowe, rodzinne, typowo miejskie. A gdzie w tym wszystkim jest Countryman? W zasadzie wydaje mi się, że potrafi spełnić każdy z tych zadań. W podstawowej wersji może być klasycznym mieszczuchem. W wersji John Cooper Works jest sportową maszynką, takim sportowym daily carem z dieslem pod maską, potrafi być rodzinnym, komfortowym samochodem na dłuższe wypady, a w naszym wypadku z układem typu plug-in jest samochodem idealnym dla kogoś, kto pokonuje krótsze dystanse na co dzień, ale czasem potrzebują ze spokojem ruszyć w trasę. Jednocześnie Mini posiada ten swój charakterystyczny retro styl, dzięki któremu nie pomylimy ich modeli z żadną inną marką. Powracając jednak do pytania zadanego na początku, czy Countryman zachował ducha marki? Podchodząc na początku do tego samochodu, byłem co do tego sceptyczny. Jednak po kilku dniach spędzonych z nim stwierdzam, że tego ducha wciąż tutaj czuć. Oczywiście ten samochód jest wyżej zawieszony, jest cięższy, jest większy, ale nadal przy tym wszystkim jak na swoje parametry zachowuje świetną zwrotność, świetnie się prowadzi, świetnie czuć jego układ kierowniczy. Tak samo jak małe Mini wyróżnia się tymi cechami na tle swojej konkurencji, tak samo Countryman robi to na tle swoich. Tym samym Mini odpowiada na potrzeby rynku oraz swojego klienta, który poszukując większego samochodu nie musi już rezygnować z ulubionej marki. A co Ty sądzisz o Mini, hybrydach i postępującej elektryfikacji? Daj mi znać pod filmem. Pamiętaj, że jeśli Ci się spodobał, podaj go dalej. Nie zapomnij o łapce w górę i subskrypcji, jeśli tego jeszcze nie zrobiłeś. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym filmie.